Cześć, witam was bardzo serdecznie z tej strony Banach i zapraszam na kolejny odcinek serii G T A San Andreas, a w dzisiejszym odcinku troszkę sobie poznajdujemy różnych samochodów, które są porozrzucane na ulicy. A dobra, jesteśmy tutaj koło misji z C J-kiem, także może byśmy po prostu poszli zrobić misję z C J-kiem, bo gdzieś tutaj, gdzieś tutaj widzę C V-kę. O, jest tutaj C V-ka, także chodźmy do to, nie, to wszyscy wiemy, co to jest, tak? To nie C J.
Read 'em and weep, cabrón.
Oh, shit.
<laughs>
So this is it, huh? The great new business venture that's supposed to save all of our worthless lives?
You wanna get in?
Look, I thought this was supposed to be our foot on the ladder. I thought we were gonna make this place work.
Hey, it might look like we playing cards, but we actually planning.
Don't worry, sweet baby. We're about to go get our first project.
At last, it works!
What works?
Oh, just a simple bit of electronic wizardry and intellectual bombast that hacks into the state-of-the-art satellite immobilization technology on board our target vehicle. <laughs> Oh, me.
I don't know what he just said, but it's on.
Yes, it's on. Wait, what's on?
What? Co ten gościu gadał?
This gadget is set to pick up on cell phone signal.
Boże, jak ja pomarańczowy dzisiaj jestem.
Each time she makes a call, it will give you the new location. You have to stay close if you're going to get an updated position, though. Okay?
Dobra.
For sure. Good looking, Z.
Okej. Okej, dobra. Mm, nie pozwolę, by jej ślady się zatarły. Okej, dobra, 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 dobra. Eee, zamknij swędzi. Go. Go. W ogóle muszę wam powiedzieć, ale się dzisiaj wkurzyłem, to był dramat. Eee, okulary mi się zepsuły i najprawdopodobniej parę stówek w plecki będę zakładając sobie nowe i się wkurzyłem. Damn it, bo takie fajne były, amerykańskie. A, a, a nie działają za bardzo. Dobra, mm, w sensie wiecie, szkło wypadło, w ogóle jakieś matowe się zrobiły, pierw wie o co chodzi. O nie, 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 ja tutaj źle pojechałem. Znaczy jadę dobrze, mm, ale ta babka jest tam, dobra. Babkę mam już coraz bliżej, ja sobie pyknę tędy, na skróty nie będę tam po tych zakrętał i widzę ją. Dobra, czy ona teraz tu spierdziela jakoś szybko, czy raczej jest... Łożeż kurwa, ona skacze! I, i co ja z panią, panią mam zrobić? Eee, domyślam się, że nie mam rozwalić w żaden sposób, nie? Mam podprowadzić to autko, ale to autko ona ma szybkie. Ty, to jakieś sportowe autko jest. Pani, dawaj mnie to autko. Pani, dawaj. Dawaj mnie, pani. O Jezusie kochany. Ty, ale ona ma szybką tą furę, muszę wam powiedzieć. Ja dogonić jej nie mogę. Patrzcie ją.
Stuknij w jej tył, by straciła panowanie. Dobra, dobra, to teraz mi dopiero powiedzieliście, że mam to zrobić? Dobra, pani, pani, dawaj mi swój tył. <laughs> Bum, bum. No, tra tracisz już to panowanie? Nie, jeszcze nie, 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 nie straciła panowania. Uuu, bum, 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 bum. Dobra. Wypierdziel... To co? Nie, wolę, wolę nie strzelać, bo jak strzelę, to okaże się, że ją zabiję i będzie źle, że zaplamię krwią coś, co nie powinno być. Dobra, lecimy jeszcze raz, ją pykniemy od tyłu. Ja wolę, wolę nie ryzykować, tak? Mogłem, mogłem sobie śmiało ją strzelić, ale wolałem nie ryzykować. Boże, ja będę tak się z każdym uganiał. Ile tych samochodów mam złapać tutaj? Bo już trzy minuty za tą babką jeżdżę.
Look out.
I czy jest tutaj jakiś specjalny... Czy jest na to jakiś sposób, jak to zrobić, czy co? Czy ja coś po prostu źle zrobię? Dammit? Bo ja jej dogonić nawet na prostej nie mogę. O, żeż kurwa, halo policja, proszę złapać. O nie, i tu się musiał <laughs> pojawić. Jak go, jak go wywaliło, tam wykasztaniło. Okej, dobra, tu z góry polecimy. O! Udało się, dobra. Czyli musiałem ją aż tak mega obić to auto. Przecież to już złom jest. Wracaj do garażu z San Fierro. Okej, dobra, no to nie ma problemu. Wracamy do garażu w San Fierro. Ale to nie wiedziałem, że aż tak bardzo obić muszę to auto. No dobra, no jak tak trzeba obijać, no to tak będziemy obijali, no trudno się mówi, no oni wyklepią, wyklepią ze szwagry to. Wyklepią to ze szwagry. O Jezu, jak to skręca. Tylko dałem po hamulcach i to od razu mi skręciło. Damn it, co tu się dzieje? W, w ogóle powiedzcie mi, mm, czy widzicie jakąś różnicę, jeżeli nagrywam odcinki, bo od jakiegoś czasu nagrywam odcinki każdy jednego dnia, nie nagrywam tak jak wcześniej, że się nagrywałem na przykład na trzy dni i, i tyle, jeżeli chodzi o gry, tylko nagrywam dzień przed. Jak widzicie jakąś różnicę? Ciekawsze te filmy są, fajniejsze, kurwa, policja mnie jeszcze goni, no wymusiła mi, wymusiła mi. Co za pajace. O, dojechaliśmy. <laughs> Samochód się dymi, ledwo żyje, a ja się napiję yerby. Jakiś pomarańczowy dzisiaj jestem. Hmm. Nice.
Okej, dobra. Pięć koła i mogę obejrzeć samochód w sali pokazowej. Okej, spoko. Spoko, ja sobie inaczej usiądę. No i co? Wyjdziemy do kolejnej misji tutaj. Jazda próbna.
Hey, Carl! There's two cars on the list, ese, and they're in the showroom across town. Let's go get them.
<laughs> I always admired your direct approach, hombre.
Okay, let's go get those wheels.
Eee, jedź zabrać samochody z salonu. Gdzie on jest? Ten salon jest tam, dobra. Mm, musimy jakieś kółka znaleźć. Halo, halo?
I like this place, you know?
Where?
Halo?
San Fierro, man. My home will always be the Barrios and El Corona.
Halo? Jest, dobra. Dobra, jest. Ja, ja mamy jakieś auto. Wsiadaj. Eee, to nie będzie mnie gonił, dobra. Mm, wiem, że pick-upem to tak średnio, ale sobie dam radę i pick-upem, nie?
It has something gentle about it.
C J, C J nie da rady, C J nie da rady, ja nie dam rady, ja nie dam rady, proszę państwa, no panie kochany, ja pewnie, że dam radę.
That's good. She always been the brains of the family.
Dobra, mm, chyba trochę źle pojechałem, już widzę na sam początek,
She get out the ghetto and make something of herself.
I think she's aiming to make something out of all of us, eh?
ale totalnie to olejmy. Polecimy sobie mm, do tego salonu.
Yeah, she the mom of the family now.
On jest na tej głównej drodze, gdzie te Chińczyki i te wszystkie inne rzeczy tam robiliśmy.
Hey, who's this truth guy, Holmes? I don't think he raps too tight.
To jest przy tym molu, z tego co pamiętam.
He just sees everything from a different perspective, that's all.
Mm, a raczej na tysiąc procent bardzo dobrze to pamiętam, więc sobie po prostu tutaj pojedziemy.
At first, I thought he was just another acid casualty fruitcake. Some of the things he say, I don't know, man.
A wy powiedzcie, jak tam sp-, święta spędziliście, bo ja powiem wam szczerze, że święta tak
It ain't all bullshit.
Hey, you gonna become an alien hunter, Holmes?
spędziłem jakoś rodzinnie, aż dziwnie, że aż tak bardzo rodzinnie, że w sumie zapomniałem nagrać film z G T A na wtorek i we wtorek nie było G T A i ogólnie tak się opuściłem z tym.
I take a rain check on that one. You on Grand or something?
Oj, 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 oj. Piękne opanow-, opanowane, proszę państwa. E, no, ale wracając do tematu, lekko opuściłem, mm, się z, em, nagrywaniem odcinków, ale już, już powracamy.
Here we go, Holmes. They're in the second floor showroom.
Second floor? Shit.
Shit, second floor. Które bierzemy?
Can I help you two, uh, gentlemen?
Yeah, you can help us by going to help some other motherfucker.
Y- yeah, the, that sounds like a good idea.
All right, C J, it's time to roll. Let's follow the leader. You better keep up.
Ah, you a maniac, S A?
Wow, to ma nitro? <gasps> O Jezu, coś mi nitro odpaliło. Panie kochanucki.
Yeah, reading you loud and clear.
Loluju. Ale to nitro to mogliby wyłączyć, bo się nie da jeździć z tym nitrem. Nie, to... to... Czy... O, dobra, skończyło się to nitro. Czemu ty jeździsz tak jak powalony? Gościu, co ty robisz? Przecież byłem na tej ulicy przed chwilą.
Przecież ja byłem tu na tej ulicy. I ty, co, co ty robisz? A policja nas goni jeszcze. A już nitro się skończyło, kurwa. Niedobrze. Okej. Mi nie działa, nie działa mi nitro, skończyło się. Ej, tak go dogoniłem bez nitra, ale no, kurwa, lecimy. Pamiętam, to nitro robiło robotę, jak byłem mały, takie nitro, orzesz, kurwa, dymek niebieski, turbo. Ale potem nie lubiłem tego, bo to jakoś miałem wrażenie, że troszkę psuło imersję. Jezu, ten potrącił tam, co on zrobił? Chłopie, co ty żeś zrobił? Damn it.
Okay, see, that's enough fun. Let's get these cars back to the garage.
Zabierzmy to z powrotem do garażu. O nie, zna krótszą trasę. O nie, jeszcze tutaj ten samochód. Gdzie ty chła... O, przed chwilą kradłem takie auto i teraz one jeżdżą po ulicy. Jezu, ja tego, ja tego nie rozumiem. Ja tego nie rozumiem. Go.
Can we think about getting back before I end up in a car wreck barbecue?
Co tu się dzieje? Jedziemy przez ten park. Którędy ja tu mam dojechać tam? Boże, już bym trzysta razy dojechał do tego garażu. Ja tu nie wiem, jak on prowadzi. I którędy ty mi każesz, chłopie, jechać?
Forever. That record is so hot from the N W A, expressing the reality of that West Coast life, man. Let's get on with the music and hit you with more. Of course, Radio Los Santos, you know how we do it.
Gdzie? Tu jedziemy. Czy dobrze wyjechałem w sumie? Dobrze w sumie wyjechałem. No tędy musia-, tędy musiałeś żeś jechać, oczywiście. Oczywiście i przez hopki czy inne takie kurwa, bo o, oczywiście musiałeś tędy jechać. No nie było innej drogi. No nie było innej drogi, nie by, nie było, panie.
Tuned in to Radio Los Santos. I hope you do.
Nie, nie było innej drogi. Kurwa, z tym nitrem chyba cały czas włączony. Ups. Pięć koła! Uhu. No to co, lecimy dalej, jak jesteśmy tutaj, no to lecimy po kolejny. Cynk na cło. Uuu.
Yeah, I got it. It's in the manifold.
Shit, I just changed that seal. Must have got a crimp in it. Damn.
Hey, C's, your boy is here.
He ain't my boy.
Hey, we're almost living a normal life, huh? This is far from Grove Street, right?
Yeah, I know, but I just can't get it out the back of my mind. Moms, Sweet, Smoke.
I just can't let that go.
I know. So what we gonna do about Sweet?
See, it's a shitty situation, but I gotta let it play out a little longer, okay?
Okay, but be careful. We ain't trying to lose you again.
That's right, sis. Good looking out.
Hey, Carl. I got a rap to you, Holmes. I know a guy who knows a guy who handles freight containers down on the docks. He saw one of the containers was loading up cars, and one was a match for a car on a customer's wish list. So he marked the container with a spray can, but it might be too late. The ship's loading and it moves out tomorrow.
Okay, let's go peep it out. See what we can see.
Dobra, lecimy, lecimy. Uuu, autko, jego autko, jego autko jest fajne. Będzie bujanko, prawo, lewo. Jedźmy do doków. Doki są tutaj niedaleko, całe szczęście, także kurwa, jak zwykle. Ile tej policji? Jeden, drugi, trzeci radiowóz, kurwa.
How are we gonna seal a car off a container ship, Holmes?
Miasto policyjne.
You know, the same way they got on.
Ty, ty, dwóch czarnych w samochodzie, od razu pełno policji
Use a dockside crane.
Man, those things are real high up.
obok nich.
I ain't too good with ladders.
<laughs> O, stereotypowe myślenie.
I'm afraid of heights.
O, żeż kurwa, jak ja się tu obijam, panie kolego, obijają mnie jak nie wiem co.
I'll use the crane. You better be ready to crack the container.
Ale jaki triki, umiesz tak? Umiesz taki trik zrobić? Bo ja nie. Dobra, tędy tu musimy jakoś wjechać. E, tutaj są tory, to pojadę po tych torach i, i przejadę sobie tędy. Siema, dzień dobry. Wsiąść do dźwigu. Uuu, będziemy dźwigorować.
That's the ship, C J.
Wysiadaj. To jest statek, C J.
Okay, I'll go sort out the crane.
Idę roz...
Give me a second.
But be quick, I don't want to be caught slipping out here.
Okej. Enter, aby wejść. Czemu nie F?
See, none of these is marked with spray paint.
To nie mam pojęcia.
Well, we'll just have to try one at a time, eh?
No to wejdź po schodach! Będzie szybciej! V, aby zmienić widok kamerki. Okej. Okej, ja muszę tutaj to postawić. Ty, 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 ty.
Not this one, C J.
O, co to za golfik jest? Ta, ta, do golfika to ja nie chcę, no. Dobra, podciągnijmy to trochę do góry. Ja domyślam się, że wiecie, gdzie to będzie? W trzecim. To nie będzie w pierwszym, to nie będzie w drugim, to będzie w trzecim. No bo, bo, bo jakby inaczej, ale widzę, że tam mam miotacz ognia, także... Także jest spoko, to ja sobie potem ten miotacz ognia pożyczę. Jakby ogólnie ten, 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 ten nie mógł tam wejść na górę, nie? Ja bym szybciej, wydaje mi się, żeby załatwili to, gdyby weszli sobie na górę po prostu. Wydaje, wydaje mi się, że to byłoby szybsze dla nich troszkę. Czy jak tu postawię, to będzie dla ciebie odpowiednie?
Będzie odpowiedź.
No luck, C J, try another.
Jakiś kurwo kolejne, co to jest na tym statku? Halo, halo, proszę państwa, kable się plączą, gówno na statkach. Kurwa bele, co tu się wyrabiało? Dobra, to do trzech razy sztuka. Jaki przypadek, że akurat przy trzecim to jest. <laughs> Za każdym razem mam na trzecim to. No popatrzcie. No, żebyście nie, mów-, nie myśleli, ja uważam G T A San Andreas za naprawdę zarąbistą grę, ale czasami tutaj dłużą te wszystkie sekwencje, naprawdę, to, to czasami to jest taka dłużyzna sztuczna, czasami tak ją tutaj mi przedłużają, że to... To w moim odczuciu jest troszkę zbędne.
Okay, C J, this is the one.
Mamy furę, okej, C J, go, to ten, do roboty, ziomie.
Good work, Holmes.
Jakieś pajace mi tu przyjechały, co to za pajace?
Hey! What the fuck do you think you're doing?
C J, I could do with some help.
Co to za pajace? Halo, dzień dobry, Cynthię, Picasso, Janda, Bip, Eprzy przyzwa in, umierasz teraz, ty już, hehehe. I pan kolejny tutaj jedzie, pan kolejny tutaj jedzie.
Hey, hold it right there.
Dzień dobry panu.
I could do with a little help, C J.
<laughs>
Stay right there, you thieving bastard.
I co? I, i, i panowie tutaj jeszcze przyszli.
Shut up, huh?
Piking, gong, piking, bong, ping, ping.
Let's just grab the car and go.
Okej, dobra, posprzątane. Idziemy. Już się nie przejmujemy, bierzemy furę i spierdylamy stąd. Jak najdalej, jak najszybciej. Żeby więcej pajacy nam tu nie przyjechało. Tu jest wjazd, tu.
Gotta be an easier way to earn a living than this.
Tędy wyjedziemy, damy radę.
Sure, Holmes, I guess. But what else you qualified for?
Ile tutaj furek do wholowania.
<laughs> Yeah, I feel you.
Gdzie? Chyba tędy i potem w prawo, nie? I sobie wjedziemy teraz na miejsce tam, gdzie mamy. Chyba nie będą już pajacy nas zgonić, przynajmniej mam taką szczerą nadzieję. No, no, no ja, ja mam szczerą nadzieję. <laughs> Dobra, skręćmy tutaj w prawaśkę i sobie zaraz pojedziemy do naszego pięknego garażu. Ciekawy jestem, co, co to będzie za kolejna, co to będzie za kolejna, kolejne auto, które będzie nasz klient chciał. Mm, mam nadzieję, że będzie jakieś fajne i, i takie zacne i w ogóle będzie fajna misyjka z tym, bo ja powiem szczerze, że nie pamiętam.
Hey, Holmes, that was fun. We should do that again.
No i to, to był czas, powinniśmy zrobić to jeszcze raz, chłopie. O nie, import i eksport samochodów zostało odblokowane. Tego nigdy nie robiłem i nigdy tego nie zrobię, bo mi się nie chce.
sześć tysięcy, osiem tysięcy sześćset dziewięćdziesiąt. Jestem ciekawy, czy to zależy od tego, jak bardzo uszkodziłem. Dobra, mamy czas, mamy czas. Lecimy z kolejną misją. Kurde. Rany kłute. Uuu, rau. Co za świerszczyki przeglądał? Co za chłop?
Hey, man, where you been?
I checked one of the cars on our shopping list. But the crazy bitch, she drives like the devil. I've been following her for hours, but she stops for nothing. You'd have to ram her off the road in order to get a chance to get her car, and you know a wrecked car is no good to us. I swear she's playing with me.
Dude, calm down. If she playing with you, then she probably won't get one time involved until it turn ugly. We gotta find a way to stop her or slow her down.
Too bad we can't involve the police. Cause then we could pop her crazy bitch tires and bang her crazy bitch ass in jail for being a danger to my sanity.
You know what? I think I got an idea.
Uuu, pomysł? Co to będzie? Wsiądź do wozu i zostaw specjalny przerobiony, by móc... Yy... Okej, dobra. Żeby używać kolczatkę, demyt, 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 co to za autko z kolczatką? Kolczatki trzy. Masz już tylko trzy kolczatki. Jeszcze żadnej nie użyłem, to czemu mam już trzy kolczatki tylko? Halo, żadnej nie użyłem, nawet nie wiem jak. Lewy przycisk myszy, żeby odpalić kolczatkę.
Well done.
Dobra, kurwa, psiarnia.
Brilliant drive.
Gdzie ona? Ona będzie pewnie na autostradzie. Co, coś mi się wydaje, że ona będzie na autostradzie. Znaczy to auto jest chyba nieobijalne. Kurwa, patrzcie, nie obi- nie, obijalne jednak. To jednak obijalne. Kurde, <laughs> jadę pod prąd. O nie, o nie. Piągu, piągu. Dobra, gdzie jesteś, lady? Podobno jeździsz jak wariatka, <clears throat> ale chyba nie jeździsz gorzej niż ja. Jesteś tam. Dobra, wyprzedzamy tu trawnikiem. Serio jakiegoś kurwa suwa? Znaczy kombiaka wiozę? Mam złapać? Really?
I know you didn't just hit my car!
Emma? Chcesz się tłuc? A nie chcesz się tłuc. Telefon dzwoni po prostu.
Hey, C J, how's it going with that crazy bitch, eh?
Popped her, just about to fix the tire. Should be back any minute.
Okay, careful with that puncture repair shit. It's nasty stuff.
Will do. Later, man.
<laughs> What the hell? Dobra. Wsiadamy.
Man, stuff is disgusting. Oh, shit. All over my clothes.
Zmieniłeś już opony, chłopie? Ty, on przebił... Skąd ty wziąłeś cztery opony? W samochodzie miałeś cztery opony idealnie dopasowane. Kozak jesteś, stary! What the hell? Ale szkoda, że nie zrobili minigierki takiej, wiecie. O nie! Taki Car Mechanic Simulator. Szkoda, że czegoś takiego nie zrobili. Oh yeah, to byłoby prze, przecudownie boskie. Zrobić taki Car Mechanic Simulator San ANDREAS. <laughs> Fajnie by było, teraz są te modne wszystkie symulatory, car mechaniki i tak dalej. Ogólnie to wiecie co, bardzo lubię symulatory, jeżeli chodzi o gry. Co możecie często zauważyć na moich strumyczkach z, w postaci e, Eurotrucka, e, czyli symulatora, bo to bardzo dużo brakuje mu do symulatora, tylko ma nazwę symulator, ale nieważne. E, bardzo lubię takie symulatory, ale mam często wrażenie, że content symulatorów jest chyba najmniej ambitnym contentem, jaki mogłem się zabrać, bo e, no naprawdę, no, no, no naprawdę, no, a ty policja co robi tutaj? No content symulacyjny jest bardzo prosty, siadasz sobie i rypiesz w gierę, nie? To, to, to ani skilla nie potrzeba, ani niczego, po prostu siadasz i sobie rypiesz w gierę i tak, wiem, robię dokładnie to samo i dlatego mówię, że to jest chyba najmniej ambitny Najmniej ambitny content, który można zrobić. Jeszcze dużo osób to milczy podczas tego, nie gada, ja se gadam. Ile teraz hajsu dostajemy za to? O! Kapitał zdobyty! Kurwa, mamy nasz tutaj super salon, który generuje osiem ka. Ale ja wam dzisiaj śpiewam tutaj i pięć koła teraz zostaliśmy. To już mamy dwa miejsca generujące hajs, także wow! Hajsik się leje, szkoda, że u mnie w rzeczywistości tak się nie leje. Dzięki wielkie, że oglądaliście ten odcinek, mam nadzieję, że wam się podoba. Jak tak, no to wiecie, łapka, komentarz, subskrypcja, no i wpadajcie na mój główny kanał. Dzięki wielkie, do zobaczenia i pa pa!